Biologia w walce z epidemią. Tym problemem oraz znaczeniem probiotechnologii i pożytecznych organizmów dla naszego zdrowia i zdrowego domu zajęto się podczas konferencji zorganizowanej przez ProBiotics Polska w siedzibie Wrocławskiej Rady Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych N O T dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Bardzo istotną rzeczą jest edukowanie ludzi. Każda okazja do edukacji jest dobra, bez względu na to, jaka jest sytuacja i co się dzieje. Edukujemy różne grupy społeczne, ludzi bardziej świadomych, ludzi mniej świadomych, może mówi się do nich wtedy innym językiem, bo jedni wymagają bardzo merytorycznej, wysoko merytorycznej wiedzy, inni z kolei takiej wiedzy prostej, zrozumiałej, łatwej do zastosowania, ale o to chodzi.
W czasie spotkania Sławomir Gacka, prezes zarządu ProBiotics Polska, zapoznał uczestników ze znaczeniem gleby dla zdrowia roślin, zwierząt i ludzi. Przypomniał, że od tego, co w glebie piszczy, zależy nasze zdrowie.
Musimy z dużą uwagą powrócić z powrotem do tego, jak nasze gleby wyglądają, bo jeżeli nie będziemy pewni, że mamy zdrowe gleby, rzeczywiście, że w nich przebiega dobry, zdrowy proces, że tam rządzą dobre bakterie, to nie mamy żadnej gwarancji, że w płodach, które uzyskamy, w ziemniaku, kukurydzy, marchwi, pietruszce, kapuście, że tam będą te składniki, które my potrzebujemy. Jeżeli rzeczywiście jeden człowiek, który uprawia, wprowadzi ileś substancji chemicznych do tego, co ma zjeść drugi, to myślę, że w jakiś sposób oszukujemy siebie.
No cóż, walka o nasze zdrowie zaczyna się od ziemi. Tymczasem profesor Ewa Sawicka przypomniała, jaki wpływ na nasze środowisko mają rośliny.
Czyli ziemniak, marchwi, liście, szpinak czy owoce, na przykład banana. I proszę zwrócić uwagę, że spadek wartości odżywczych.
Także doktor nauk medycznych Irena Dawiduk interesująco wyjaśniła zebranym na sali wrocławskiego N O T-u próby zmian w produkcji żywności tak, aby miały pozytywny wpływ na nasze zdrowie.
To są ważne rzeczy, ale ja myślę, że ludzie w tej chwili to już odkryli. Taka zwykła rzecz jak zupa, jak rosół, którą my nazywamy zupą mocy. W takich historiach właśnie jak mamy w tej chwili te zakażenia covidowe, niezwykle jest pomocne. Ale to genetyczna interwencja, jeżeli chodzi o krowę, to doprowadziła do dużego nieszczęścia, tak samo jak do zbóż, bo to jest przecież podstawowe pożywienie wszystkich, jest lubiane i jest podstawą dla ludzi starszych, a czyni ich y, bezradnymi, chorymi. Y, I w zasadzie w tej chwili mało jest kto, kto nie skarży się na brzuch.
Powinno być podjętych szereg działań, w których mówimy, jakie rozwiązanie wprowadzimy zamiast tego. I ta obawa u rolników, proszę się nie dziwić, ponieważ rolnik żyje sezonową uprawą i on musi utrzymać rodzinę, dlatego niesie też sporo obaw, kiedy jest odcinany od pewnych nawykowych działań, które były, mało tego, działań, które były naukowo popierane. Bez dodatkowego wyjaśnienia mówi się mu, ale nie możesz truć innego człowieka. Więc ja protestuję przeciwko określaniu rolników, że trują kogoś, ponieważ tego wszystkiego byli uczeni. Więc ktoś tego uczył. Jeżeli ktoś tego uczył, to po pierwsze ta grupa ludzi musi powiedzieć, przepraszamy, to nie była zdrowa agrotechnologia. Może za dużo stosowaliśmy azotu. Zielona rewolucja się nie powiodła tak naprawdę. Dzisiaj też kosztujemy smaki tej zielonej rewolucji poprzez ilość azotynów i azotanów. Musimy zmienić agrotechnologię, musimy podglądać naturę, musimy wrócić do bogactwa gleby w próchnicę. Musimy odbudować próchnicę, którą jako dwa pokolenia żeśmy w dużej mierze skonsumowali.
Potwierdziła to lekarz medycyny Waldemara Ostrowska, popierając przykładami w wykładzie zatytułowanym Dysbioza jako problem medyczny.
To jest tak, my chcemy naprawiać skutki, objawy, a nie przyczyny. I dlatego tu staramy się na, tych, na tej konferencji i może na przyszłych konferencjach mówić o przyczynach. Bo łatwiej jest coś zdusić w zarodku, niż potem długo, e, niecierpliwie, bo ludzie są niecierpliwi, hodują sobie na przykład coś przez dwadzieścia lat, ale chcieliby, żeby pstryk i za trzy dni już tego nie było.
I na koniec było nie mniej ważne wydarzenie. Przypomniano o tym, że należy pamiętać, zdrowy dom to dom z probiotykami. Interesujące przykłady i potrzeby dbania o dom przy pomocy probiotyków przedstawiła Wioletta Mysiewicz, przewodnicząca Rady Licencjonowanych Doradców Probiotechnologii z ProBiotics Polska.
Najważniejsze jest to, że to są naturalne wyroby z dobrymi bakteriami i to działa przede wszystkim dla nas wzmacniająco, nie osłabia naszego całego układu odpornościowego, nie zawiera żadnych toksyn i przede wszystkim przywraca właściwe, tak jak mydełko, P H skóry, regeneruje skórę, nawilżają skórę, bo są tam olejki naturalne. Jak również, co jest bardzo ważne, przykład, stosując płyny do prania na bazie probiotyków, nie ma tam żadnych detergentów, tak? Czyli nie ma toksyn, które będą nas osłabiały, tylko są dobre bakterie, które wszędzie są, tak? I teraz zadanie, czy do sprzątania, w sprzątaniu, czy w, do prania, czy w kosmetykach, to my wówczas nie osłabiamy siebie, tak? Czyli mamy cały czas naturalną tą florę bakteryjną, która będzie nam sprzyjała.
Trzeba przyznać, że przedstawienie bez tajemnic probiotechnologii w walce o zdrowie w czasie epidemii na pewno było wyjątkowym wydarzeniem dla uczestników tego spotkania i co ważne, jedno jest pewne, kto wziął w nim udział, nie żałował.